Przypomnijmy, że radni poprzedniej kadencji wprawdzie dopiero za drugim podejściem, ale co ważne, zgodzili się na wydzierżawienie jeleniogórskich podziemi na dwadzieścia pięć lat. Do przetargu stanęła firma Rado, która w tym tygodniu podpisała z władzami miasta umowę na stworzenie trasy turystycznej.
Nie, słuchajcie, to Habitata, dzień dzisiejszy, te same jego drzwi przednie dawnej dyspozycji.
Umowa podpisana, co prawda w umowie okres rozpoczęcia jest nieco wydłużony, panowie tutaj jakby zabezpieczają się, bo, bo rzeczywiście no, uprzątnięcie podziemi, tam mogą wyjść jakieś niespodzianki. No ale tak chcieliby bardzo i ja też bym chciał, żeby w przyszłym roku już pierwsza część wakacji tych bram czasu, czyli, czyli nowych, nowych podziemi, no został po prostu uruchomiony.
Do czasu podpisania umowy z miastem spółka Rado nie chciała zdradzać szczegółów swojej inwestycji. Dzisiaj na konferencji prasowej poznaliśmy kilka założeń trasy zatytułowanej Bramy Czasu.
Lokalne, żeby mogły nam w tym pomóc. Przecież wiadomo, że wszyscy tego własnymi rękoma.
Na pewno mamy w planach stworzenie w Wrocławia oblężonego w ulicy, która będzie wręcz pierwszą, pierwszą bramą, gdzie turysta wejdzie i już dostanie mocnego kopa, czyli świst kul, błyski, wybuchy. Będzie szedł po stworzonej ulicy. Wybudujemy tam ściany budynków, wybrukujemy ulicę, rzucimy rozwalony sprzęt wojskowy, także będzie to w bardzo realny sposób przedstawiona Bitwa Wrocławska. Turysta będzie musiał przez nią przebrnąć, unikając kul i oczywiście przy przewodniku, który będzie opowiadał historię.
Brama Wrocławska będzie jedną z kilku, które powstaną przy Chełmońskiego. Nie zabraknie także części historycznych związanych z Jelenią Górą i okolicami oraz odległymi czasami sięgającymi średniowiecza. Ciekawa inicjatywa przewidziana będzie również dla najmłodszych.
Typowo, gdzie teraz dzieciom najbardziej co się podoba? Gry komputerowe. Są bajki, w których też tam gdzieś mogą się nagle znaleźć. Postacie z bajek będą, wiadomo, odpowiedniej wielkości, czyli mniej więcej o wzrostu dzieci dziesięcio-dwunastoletnich, także będą się czuli jak w, w realnym świecie, tak?
Otwarcie podziemnej trasy turystycznej odbywać się będzie etapami. Pierwsza część udostępniona ma być w lipcu przyszłego roku, ostatnia w roku dwa tysiące osiemnastym. Wynika to przede wszystkim ze słabego stanu technicznego obiektu, czyli braku energii, wody oraz wentylacji.
To jest około pięć tysięcy metrów kwadratowych tuneli, z czego pięćset sześćdziesiąt osiem jest w takim stanie, że można już teraz bezbłędnie sobie przez nie przejść, a reszta stanowi siatkę korytarzy, istny labirynt. Można powiedzieć, że gdybyśmy teraz chcieli tam wejść, przydałoby się ta nić Ariadny, żeby wyjść i, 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 i modlić się, żeby nie było Minotaura w środku.
Menadżerem Jeleniogórskiej Trasy Podziemnej będzie Krzysztof Wojtas, absolwent Karkonoskiej Państwowej Szkoły Wyższej, który w tym miejscu planuje również przygotować wiele imprez dla studentów.
Projekt Time Gates też to wydarzenia kulturalne, ponieważ obiekt, który, do którego wejdziemy, daje ogromne możliwości w tym zakresie. Będą tam koncerty muzyczne, będą tam być może wystawy i wszelkiego rodzaju inne wydarzenia kulturalne. Jesteśmy otwarci na wszystko.
Adaptacja podziemi na trasę turystyczną ma pochłonąć spółkę Rado około dwóch milionów złotych, z czego pierwszy etap otwarty w przyszłym roku ma wynieść pięćset tysięcy złotych.
Tutaj nawiązania współpracy.
Tak zwane bramy.